Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus siedział przy stole, jeden ze współbiesiadników rzekł do niego: Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. On zaś mu powiedział: Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Kiedy nadeszła pora uczty, posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: Przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. Wtedy zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: Kupiłem pole, muszę wyjść je obejrzeć. Proszę, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: Kupiłem pięć par wołów, idę je wy, wy, wypróbować. Proszę, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: Kupiłem pięć par wołów, idę je wypróbować. Jeszcze inny rzekł: Poślubiłem żonę, dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swemu panu. Wtedy rozgniewany gospodarz rzekł, nakazał swemu słudze: Wyjdź co prędzej na ulicę i w zaułki miasta i sprowadź tutaj ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to Pan rzekł do sługi: Wyjdź na drogi między opłotki i przynaglaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Albowiem powiadam wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani bracia i siostry w Chrystusie Panu, wszyscy jesteśmy powołani do świętości i do wspólnoty. Dlatego zwróćmy uwagę na pierwsze czytanie z listu świętego Pawła Apostoła, które przed chwilą żeśmy usłyszeli. Na początku czytamy: wszyscy razem tworzymy jedno ciało w Chrystusie, a dla siebie nawzajem jesteśmy członkami. Do jakiej wspólnoty powinien należeć chrześcijanin w dwudziestym pierwszym wieku? Idee jakiejś grupy mają mu być bliskie. Kto jest najwyższym autorytetem? Za kim iść? Kogo słuchać? Moje owce słuchają mego głosu.
Owce Chrystusa są zasłuchane w Jego słowo. Moje owce. Tak określa swoich wiernych Jezus Chrystus. Co dziś oznacza przynależność do owczarni Chrystusa? Najprostszą odpowiedzią jest być w Kościele i tworzyć go. Współczesną owczarnią jest bowiem wspólnota Kościoła. Założył ją sam Jezus Chrystus. W niej pozostawił najcenniejsze skarby, sakramenty święte. Jej dał kapłanów, przekazycieli swych darów. Święty Paweł pisał do Kolosów: teraz raduję się w cierpieniach za was i ze swej strony w moim ciele dopełniam, dopełniam braki udręk dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół. To Kościół jest więc ciałem Chrystusa, czyli Nim samym. My tworzymy Kościół, jesteśmy członkami Jego ciała. Jeśli pojmiemy te słowa, spójrzmy właściwie na owczarnię Chrystusową. Ona jest bezpieczną przystanią dla nas, żeglujących po wzburzonych oceanach codziennego życia. W niej znajdziemy ukojenie, spokój, radość. Ważne w tym kontekście jest nie tylko bycie jednym z elementów tej wspólnoty. Istotne jest współtworzenie, aktywny udział w jej życiu. Był kiedyś człowiek, który siedział na skraju oazy u wejścia do pewnego miasta na Bliskim Wschodzie. Jakiś młodzieniec zbliżył się do niego i zapytał: nigdy nie byłem w tych stronach. Jacy mieszkańcy tego, są tego miasta? Starzec odpowiedział mu pytaniem: a jacy byli mieszkańcy miasta, z którego przybywasz? Egoistyczni, źli, okrutni. Dlatego chętnie stamtąd wyjechałem. Tacy są też mieszkańcy tego miasta, odpowiedział starzec. Wkrótce potem inny młodzieniec zbliżył się do tego mężczyzny i zadał mu podobne pytanie.
Dopiero przybyłem do tego miasta, jacy są mieszkańcy? Starzec znów odpowiedział tym samym pytaniem. A jacy byli mieszkańcy miasta, z którego przybywasz? Byli dobrzy, szlachetni, gościnni, uczciwi. Ludzie, których można było przyłożyć do serca. Miałem tam wielu przyjaciół i trudno mi było ich pozostawić. Również <clears throat> mieszkańcy tego miasta są tacy, odpowiedział starzec. Kupiec, który przyprowadził swoje wielbłądy do wodopoju, słyszał te rozmowy i kiedy drugi młodzieniec oddalił się, zwrócił się do tego starca z wyrzutami. Jak możesz dawać dwie zupełnie różne odpowiedzi na to samo pytanie, pozostawione, postawione przez dwie różne osoby? Synu mój, odpowiedział spokojnie starzec, każdy nosi swój świat w sercu. Ten, kto nie znalazł nic dobrego w przeszłości, nie znajdzie też nic dobrego tutaj. Natomiast ten, kto posiadał przyjaciół w innym mieście, potrafił z nimi żyć, dogadywać się, znajdzie również tutaj lojalnych i wiernych przyjaciół. Osoby bowiem są takie, jakimi my je znajdujemy. Moi kochani, <clears throat> znany wszystkim, przynajmniej młodym i w średnim wieku, polski bramkarz Jerzy Dudek wspomina w napisanej niedawno przez siebie książce Pod presją swój pobyt w drużynie Liverpoolu. Kiedyś, gdy cała drużyna była w szatni, puszczono im film na temat ptaków. Wszyscy zawodnicy oczywiście byli bardzo zdziwieni. O ptakach? To ma być film dla piłkarzy i to takiej klasy jak oni. Po co? Zobaczcie, te lecące ptaki są jak drużyna. Na czele jest lider, a za nim dwóch najbliższych pomocników, potem kolejni. Dlaczego? Ustawiają się do lotu właśnie w ten sposób.
Odpowiedź jest prosta. Tylko lecąc w grupie mają realną szansę na dotarcie do obranego punktu. Sama natura tak wymyśliła. Gdyby leciały osobno, pewnie niewiele by osiągnęły, a ich szansa na dotarcie do obranego celu byłaby znacznie mniejsza. Moi kochani, zwróćmy uwagę, co dzieje się, gdy lider zaczyna słabnąć. Od razu zastępuje go któryś z najbliższej dwójki. I teraz on przejmuje dowodzenie. Lider wie, że może sobie pozwolić na moment wytchnienia. Ma za plecami partnerów gotowych przejąć kontrolę. Kiedy w kluczu słabnie którykolwiek z ptaków, cała reszta go wspiera. Nie zostawiają go po drodze. Najbliżej lecące ptaki tak dostosowują tempo, żeby ten najsłabszy nabrał sił i leciał dalej. Sens filmu jest oczywisty. Sam niewiele osiągniesz. W zespole jest siła i trzeba się wspierać w trudnych momentach. Nie można myśleć tylko o sobie. I chyba to właśnie tkwi nasz problem. Łatwiej jest przecież przyjść do kościoła, wygodnie rozsiąść się i czekać, aż ktoś zacznie się nami zajmować. Zupełnie innego zaangażowania wymaga przygotowanie czytania, zaśpiewanie psalmu, czy podniesienie, poniesienie czegoś w darach. Poza tym, mimo że mieszkamy na terenie jednej parafii, zwykle niespecjalnie czujemy się wspólnotą, a to sprawia, że wstydzimy się zaangażować bardziej, bo jeszcze ktoś coś pomyśli nieodpowiedniego od nas. Prawdą jest też, że liturgia dobrze przeżyta jest wcześniej, jeśli się wcześniej do niej przygotujemy. Do tego trzeba wyciszenia, refleksji, czasu. Jeśli ktoś zawsze wpada na, na mszę świętą z marszu, to nie wypada mu za wiele oczekiwać. Czy czujemy się przemienieni, wychodząc z liturgii? Kto w ogóle stawia sobie takie pytania?
A liturgia przecież jest po to, żeby nas przemienić, ubogacić. Nie my ją, tylko ona nas. Uświadomienie sobie tego może być pierwszym krokiem do odkrycia prawdziwie pięknego przeżycia Eucharystii. I wreszcie liturgia jest darem od samego Boga, Jego zaproszeniem. Jeśli szukamy atrakcyjności we mszy świętej, to właśnie tutaj jest ona ukryta. Czasem jednak to rozumienie wspólnoty liturgii przybiera postać powołania. Liturgia Słowa pokazuje to bardzo wyraźnie, że prawdziwa wspólnota to bycie dla kogoś. To wspólnota, do której jesteśmy zapraszani po to, by wspólnie podjąć zadanie. Słowa z Księgi Wyjścia pokazują, że taką wspólnotą pragnie stworzyć najpierw sam Bóg, który wybiera sobie Izraelitów na swoją szczególną własność. Pragnie, by człowiek i Bóg stworzyli wspólnotę, która będzie ludem świętym. Mówi Bóg do Mojżesza, by przypominał <clears throat> wszystkim, czego doświadczyli od Boga, jak niósł ich na skrzydłach orlich, opiekował się nimi, troszczył, objawiał im swoją moc i wielkość. Chce, by człowiek poczuł, że jego powołaniem jest życie z Bogiem, w jedności, we wspólnocie, by człowiek miał dla kogo żyć i żył dla Boga. Bóg pragnie, byśmy odkryli wartość takiego życia, w którym bycie własnością Boga daje człowiekowi prawdziwe szczęście. Czasem jednak to pojęcie wspólnoty, bycia razem nie wystarcza. Okazuje się, że w byciu razem nie zawiera się całe pojęcie wspólnoty. Nie wystarczy być razem. Kiedy w rozmowie z młodzieżą pada pytanie, dlaczego ktoś decyduje się na małżeństwo, co według nich jest najważniejsze w małżeństwie, odpowiadają bardzo często to, że są razem. Ale wydaje się jednak, że to za mało. W małżeństwie chodzi o to, aby małżonkowie byli jedno. Aby być razem to nie to samo, co być jedno.
Moi drodzy, człowiek współczesny coraz bardziej odcina się od natury, a zanurza się w tym, co sztuczne i wymyślone. Odcina się od Boga Stwórcy i buduje sobie świat bez Niego. Żyje tylko doczesnością i myśli, że tak osiągnie szczęście. Jest to cywilizacja bez Boga, bez nadziei życia wiecznego. Grzech jest lekceważony, niedostrzegany czy pomniejszany. I tak coraz bardziej izolujemy się od Boga i od ludzi, zamykając się w czterech ścianach. Dlatego dziękujemy dziś Bogu za każdą wspólnotę, w której żyjemy i wzrastamy. Dziękujemy za rodzinę, za Kościół, za parafię, za przyjaciół i bliskich. Dziękujemy za radość i miłość, których doświadczamy w tych wspólnotach. Dziękujemy za to, że nie jesteśmy sami, że mamy dla kogo żyć. Przeżywając to doświadczenie wspólnoty, zawsze też pamiętajmy, że tym pierwszym, który nas gromadzi i jednoczy, jest sam Bóg, Ojciec, i to dla Niego i we wspólnocie z Nim mamy żyć. On nadaje sens każdej relacji. On buduje jedność, zaprasza do współdziałania. Jak długo cegła leży samotnie, tak długo jest bezużyteczna. Tak samo kamień. Cegła ma wartość tylko wtedy, gdy jest wmurowana w ścianę. Tak samo jest z pojedynczym chrześcijaninem. Będąc świadomym swego przeznaczenia, nie może on pozostawać na uboczu, lecz musi być wbudowany w gmach Kościoła. Znana jest opowieść, jak to ojciec, umierając, kazał zwołać swoich sześciu synów. Kiedy przyszli, wyciągnął spod łóżka pęk wiklinowy gałązek. Kazał najstarszemu synowi podejść i złamać jedno z nich. Zrobił to bez trudu, a potem wziął całą wiązkę wikliny i kazał mu też przełamać. Nikt nie dał rady. Wówczas ojciec powiedział do nich: jeśli nie będziecie po mojej śmierci trwać razem, to każdego z was złamią i nie będziecie potrafili się bronić. Ale jeśli będziecie trwać razem, nikt was nie pokona.
Moi kochani, pamiętajmy to, co powiedziałem na początku, że każdy z nas jest przeznaczony do świętości, bo nic co nieświęte nie może wejść do nieba i do wspólnoty. Wspólnota daje nam szansę przetrwania trudnych chwil i szansę uświęcenia i ubogacenia naszego życia. Amen. Powstańmy teraz i zanieśmy nasze prośby, błagania w intencji.